Hej, hej, moi mili, witajcie. Dzisiaj wybieramy się na kajaki.
Halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Właśnie dołączyłem do mojego kolegi Jakuba.
Cześć.
Cześć. Jest godzina 6:10 i właśnie udajemy się na kajaka.
Idziemy na kajaki, idziemy, no dobra.
I proszę Państwa, trójkąt ostrzegawczy. O.
To mój kierowca.
Córko rybaka, Mazura z Mazur. Tirararara, turira, ra.
Weź tam machnijcie. No dobra.
O! O Boże, rekin! Rekin!
Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. I see fire hollow in soul. I see fire blood in the breeze, and I hope that you remember me.
Przerwa na śniadanko. Właśnie jesteśmy na pierwszym przystanku. Nie znajdujemy się gdzie? W Strońsku się znajdujemy, tak?
Same cwale, no.
Powiedz nam coś o tej trasie, jak ci się płynęło?
Jest zajebiście!
Parę słów do kamery, Bartek. Parę słów? No co, pogoda jest. I co, głodny jestem.
Nie, ogólnie jest bardzo dobrze. Świetnie, bardzo dobra kadra, prawda?
Mhm.
Ale niestety są osoby, które nie potrafią pływać.
Dobra kanapka. W dobrym miejscu.
Pozdrawiam mamę, pozdrawiam moją mamę. Mamo, kocham cię.
Ja też tu płynę.
Fajnie. Korzystając z okazji, chciałem pozdrowić wszystkich moich kolegów z Bytomia.
A ja chciałem pozdrowić wuja Sławka, który nauczył mnie pływać kajakiem. Dzięki.
Bez chmurne niebo.
Dobra.
Kacper, Kacper, Kacper. O, nie Oliwia, dzik.
Później
Lewa, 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 lewa.
Jak to?
Ty piczo! Ty piczo! Garnij dupy
Ej, my chyba na Wisłę wjechali!
No.
Yeah, on the rooftop, surrounded by the stars and the views high. Ain't nobody thinking about what you got. Everything's ours. Wanna dip, get a new spot. Yeah. Don't worry, don't worry. Life never ends. No
A! Tu pomiędzy drogami. Dobre ujęcie.
To teraz ja.
Się nie wywali, spokojnie.
Kupa
Pierwsze wrażenie na gorąco.
No to topy no.
A co byś teraz wolał robić?
Jechać jeszcze bym sobie jechał, a nie. Już się skończyło. Szlak. 20 kilometrów tylko.
Bardzo fajnie, bardzo interesująco, bardzo fajnie.
Chciałem powiedzieć, że było bardzo fajnie, bardzo mi się podobało jak na pierwszy raz.
No. Dziękuję za współpracę. <laughs>
Nie się przypakowałem. I tak właśnie kończy się ten przepiękny dzień, po prostu było cudownie. Dawid, było cudownie?
No.
Lepiej było zostać w domu? Nie.
Nie, zimno. Dobra, tam, ciepło.
Było super.
Teraz jak